Ta z tego Kane, Graves ma chyba, teraz chyba kosmiczny winrate, jak ostatnio sprawdzałem. Ciekawe dlaczego. Znaczy Graves jest teraz bardzo tanki, co mnie dziwi.
Bo on tam kiedyś buffy dostawał, nie? I to takie, takie spore.
Na armor. Na E.
Nie, nie pamiętam na co, ale dostawał. I to takie spore buffy dostawał. No i wiesz, zazwyczaj jest tak, że ludzie...
Ej, ale Graves ma pięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt dwa procent winrate, to nie jest kosmiczny. Shyvana ma pięćdziesiąt trzy na przykład.
Wiesz co, im wyżej idzie elo, tym jest wyższy win rate
Czekaj, już patrzę. W diamencie.
Gravesa. Tak mi się wydaje.
Y, to ma sens, bo Graves w sumie...
Nie jest łatwy, nie?
pięćdziesiąt, ma, ma, ma więcej, ma pięćdziesiąt dwa. Nie, nie jest, nie jest łatwy. Graves jest dosyć intensywny pod względem mikro, nie?
Mhm.
Nice runa. Dobra runa. Czat, co wy się plujecie, a nie wiecie? Sam nie wiedziałem dzisiaj, ale się dowiedziałem, ale się nie plułem wcześniej. Teraz grają właśnie z Phase Rushem Gravesa.
Jankos mówi o Gravesie, że to, że, że nie ma sytuacji, w której nie możesz piknąć Gravesa obecnie.
Znaczy, potrafię sobie wyobrazić, że jak team jest niezbalansowany, jest pod magic damage, to wtedy, bo Graves bardzo polega na armorze, nie? Na tych swoich wymianach.
A pamiętasz? On ma pęgu z okularkami. Chcę takiego. Dabującego.
Ale Graves jest uniwersalny, bo ma dobry clear, nie? Może grać jak hypercarry. No i ten jego clear jest cholernie zdrowy przez odpychanie creepów. To jest akurat... W sumie nie wiem, dlaczego tak zrobili, że on odpycha te creepy.
A nie zdrowy, chciałeś powiedzieć.
No, jest... Zależy, z której strony patrzysz.
Wydaje mi się, że nie powinienem robić raptorów.
Kurde, muszę się przestawić, że teraz grasz dżunglę, a nie mida. Żeby ci inne rzeczy kolować.
A... Wiesz co, jak gram w dżungli, to w sumie mocno się patrzę po mapie. Z wyjątkiem tego, jak teraz skoczył na mnie Talon, tego akurat nie widziałem. Jaki agresywny Talon.
Hmm.
Ale fajnie, fajnie, że wbił w ogóle.
Muszę zobaczyć, czy jak sfiruję Orna w locie, to się przerwie jego, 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 jego dash, ale chyba nie. Nie powinno to tak działać.
Dziwny kawałek. No weź, spierdalaj.
<laughs> Idę do ciebie. Ale jestem daleko.
Kurwa, dobra, zginę sobie.
Może nie?
No.
Easy.
Zasłużyłeś na śmierć, nie? Death by snusnu. Gościu, co mi zabrał? Dętka, nie?
Ja mogę dalej gonić.
A, ale mnie to trochę wkurzyło. Ale to jakby moja wina, bo powinienem zasmajtować. Nie spodziewałem się, że Shyvana wejdzie, nie? No ale kupił jej dużo czasu. Sam jesteś?
Aj, dobra. Bez flasha. Mogę sobie go... A, bo dobra, bo go skajtowałeś w drugą stronę. Czyżbym miał Tiamata?
Eee, czekaj, nie rozumiem. No i botlane ma prio przecież. Okej, wygląda na to, że nie będą pomagali.
O Jezu. Jak ja to skliruję bez Tiamata? <laughs>
Spowolniony, ale... Lol? <laughs> Nie ma to jak prawie zginąć. Otrzymany A P na, przed tym.
<laughs> O Boże. Talon. Ja nie wiem, co ten Talon robi.
<gasps> Dawid, on mnie prawie zabił! O kurwa. Dobra. Przepraszam za przekleństwo. <laughs> Co? Co to jest za rozmowa na czacie?
Co? Nie wiem, dziwne. Też mnie to zaskoczyło.
<laughs> Bardzo kurwa dziwne.
Z kim gadasz? Z człowiekiem, który odpowiada za większość innowacyjnych buildów na... w grze League of Legends na Korei, tak.
Na kanale no... Na kole... Nie, na ko... kanale Noxy T V powiedziałem.
O, dobra. No to w Korei chyba lepiej.
I teraz musisz... Teraz musisz zmienić nazwę kanału. Wardzik tu jest, którego nie omieszkam sklirować.
Okej. <laughs> Okay. Wracaj tu! O fuck, to był błąd. <laughs> Jestem głupi. Ej, dlaczego Ahri mnie pinguje swoją drogą? To trochę bez sensu. Donaty nie działają, nawet mi tak nie mów. O! Honorowy duel. Tarcza jej się skończy przed wybuchem pasywy. To jest trochę niefortunne. Chyba ją złapię Talon. Czy on nie skoczył źle? Tak, on źle skoczył. Lol.
Tury.
Deathboy snusno. Znaczy gangbang, tak inaczej mówiąc. O, patrzcie, i teraz powinienem napisać do Twitcha: Why you take? Why you take?
Tak jak on wcześniej. Nie, fragi są moje. Na rankedach tylko ja jestem A D carry, tylko ja mogę zgarniać fragi. W ogóle jak ktoś płacze o te...
Michał M.
O.
Daniel. dziesięć złotych. Donate test.
Michał, nie dawaj się tak bejtować. <laughs> Dziękuję, Michał, wielkie, bardzo dziękuję za donata. Pener, jeżeli serio próbowałeś donata i nie bejtujesz, ale nie jestem pewien, czy nie bejtujesz, to wtedy y, prawdopodobnie płatność się nie dokonała po prostu. Czyli, no, dużo creepów nam idzie.
I jeden duży creep nam idzie. Shyvana jest u mnie w dżungli. Znaczy u ciebie, ale u mnie.
Mhm.
Będzie tu ruczyni. Nie chcę.
Nie wiesz, czy to mój red buff?
E, nie mam pojęcia.
No, sprawdzę. Tylko nie widzę jej, fuck.
Tu jest.
No dobra, pójdę na jej reda i zobaczymy. Jeżeli się uda, to mam łatwego ganka na bocie. To chyba był jej red buff. Nie ma merki, to jest trochę przypał. O, Shyvana minąłem.
Obsiusiaj mnie. pięć złotych. Ty no przecież działa.
No, bez kitu działa donate, nie? Całą dżunglę tu zabrała? Tak. Robię tego Heralda.
Idę.
Na midzie go będę chyba rzucał, bo tam już prawie jest zgarnięty.
No okej.
Chociaż ten Orn jest jakby daleko.
Okay. Aj. Dobra, przynajmniej wiem, że nie...
No, to nie pykło.
Przynajmniej wiem, że nie mogę mu już przerwać tego.
O, mid jest get... Lol. No, nie wiem, co oni zrobili. A, on się wraca. Nie, to chyba nie będę rzucał.
Nie wiem, czy powinienem tu zostać. Shyvana jeszcze nie ma erki, odpala tu Heralda. Fuck. Odpalił erkę, zanim zdążyłem mu hita walnąć smite'em. Nie wiem, co teraz składają ludzie. Ty wiesz, Masier, co robią na Gravesie? Death's Dance'a robią drugiego?
Black Cleavera chyba.
Black Cleavera? Okej.
Albo Death's Dance'a, kurde, nie wiem. Na pewno te dwa itemy, nie? Albo jakiekolwiek.
No nie wiem, dlaczego właśnie Graves zaczął być tak grany. No Death's Dance teraz dostawał zmiany.
A to może i przez te zmiany właśnie. A może i przez to.
Duskblade jest chyba ok. Wydaje mi się, nie, to nie jest ten taki build teraz z wysokim winrate'em.
One-shotowy chyba nie.
To nie, nie bez powodu zaczęli grać tego. Phase Rusha, nie? To w ogóle nie ma synergii z tym. Z Lethality. Jakiego Drake'a oddaliśmy Mountaina? Nie wiem, czy coś próbujemy? Lol?
Ej, już jestem? A, już jest mapa zmieniona, dobra. S S, nie wiem, czy nie będzie teleportował.
Teleportuję. O, dałem się.
Też mogę.
Ja pierdolę, co ja robię w tej gierce? Zacząłem tak trollować. Najgorsze jest to, że stałem tutaj tak...
Ten?
Wydawało mi się, że dodżnę tej fali. I dlatego na przykład nie ofleszywowałem. No to było bez sensu.
Nie. Chyba że będzie chciała Ahri się wbić.
Play, ty zgarniasz? Ale nic nie zrobi sama.
Tak.
Black Cleaver nakłada więcej niż jeden stack na strzał. Okej, ciekawe. A z Death's Dance'em to nie do zabicia. To Death's Dance'a później będę po prostu składał, nie? Szkoda, że Erki nie ma Ahri, bo bym miała wszystkich. Trzy minuty do Heralda kolejnego.
Pener. trzy złote. Druga próba zagrasz nexta amumu P L S.
Nie, raczej nie. Wiesz, ja w ogóle y, teraz chciałem... Ja cały czas y, kolejkuję się na mida. A po prostu dostaję. Albo Yasuo był zbanowany i musiałem coś innego grać. Ja generalnie dzisiaj chciałem tylko Yasuo grać. Po prostu trochę nie pykło.
Kropka, kropka, kropka. pięć złotych. Noxy, czy jeżeli jest dobry gracz Zeda, to może wygra każdy matchup w sensie jeden na jeden, czy to zależy tylko od gracza, czy od tego, jaką postać?
Zawsze to jest mieszanka postaci. jeden na jeden to jest mieszanka piku i ten.
Bijam.
I skilla.
Oj, oj. Chyba już nie mam po kogo. Kurwa! Nie mam zasięgu, przepraszam. Chodź tu, Ruro. Powiedziałem Ros? No. O kurde, za czterysta się wyleczyłem z Q.
Tak, sporo. Ty maksujesz Q, nie?
Tak. A, tu jest rura. A ja go nie gonię. Czemu ja go nie gonię, Dawid?
Naciśnij Ctrl X i masz odpowiedź, co budują. O, bez kitu. Nawet nigdy na to nie patrzę, bo ja zwykle wiem, co chcę budować, a teraz tak Gravesa wziąłem i w sumie nie wiem, jaka jest na nim meta. Graves jest takim czempionem, który, na którym w sumie build często się zmienia, ludzie eksperymentują. Jest bardzo dużo różnych buildów.
Good like.
dwadzieścia sekund do Heralda, może... No dobra, w sumie lepiej będzie, jak się wrócisz. Ale to wtedy idź na dolną stronę mapy, tak żeby być na Drake'u, dobra?
Okej. Możemy tylko, wiesz, ja chciałem co, cofnąć, bo mam hydrę całą już.
Mhm. Ja od razu zrobię Heralda.
Okej. Nie mam teleporta, więc musisz uważać, ja dużo jest ludzi nam idzie.
Okej, ale mniej więcej wiemy, gdzie jest Talon. Nie, wydaje mi się, że jak nawet będą szli, to będą czyścili topa.
Wiesz co, spróbuję złapać tego koga, nie wiem, czy on się pewnie się cofnie, a jak nie, to nami. Idę w nami. O, tu jest...
Na razie to chciałbym, żebyście nie poginęli, nie? No to widzę ostra walka. Ale ją, ale jej walnąłeś?
Kur... Pierdolę. <laughs>
No, to było porąbane. Ja już lecę na Drake'a.
A przypomnę... A to czekaj, tego nie zaczynam. Tankuję go tylko.
Mo- możesz zaczynać i w moją stronę wyciągać na przykład, nie?
Czekaj, bo team nie chce koniecznie pulować. Kurde, bo ja tracę dużo zdrowia.
Gdzie jest Twitch?
Zginął, lol.
Znaczy nie Twitch, tylko... A dobra, okej, nieważne. Myślałem, że Twitch jest w enemy.
Hmm.
A ja mogę gonić.
Jolo? Czy nie Jolo, Masier? Jolo.
Jolo, go! Ja lecę. Ja dajwuję go. O kurwa, dobra.
Ja chyba nie dejwuję. O, nice, zabijesz, lol. Ej, ten damage Warwicka jest dziwny, ja nie do końca to rozumiem. Jak ty tyle walnąłeś? Ej, bo ty nakładasz całe press the attack na R C, nie?
Tak.
To jest broken, bo to dodaje ci...
Plus sto pięćdziesiąt pięć, plus y, trzy razy z botlka pasyw, plus y,
Ej, co myślisz o tym, że ludzie nie grają wystarczająco dużo press the attack? Jest mało postaci, na których grają, a press the attack jest naprawdę broken.
jest mocny bardzo, owszem, to fakt. Na przykład na Kledzie też jest fajny, chociaż na, na nim Conqueror jest akurat lepszy, ale Press Attack jest bardzo fajny też.
Z jako postać jeden v jeden jest słabym wyborem, na tej postaci musisz wykorzystać błędy przeciwnika, czyli tracisz inicjatywę. Czekaj, nie rozumiem, czemu tracisz inicjatywę? To nieprawda, że musisz wykorzystać błędy przeciwnika swoją drogą. Z ma combo e, W E Q, którym zadaje damage i przeciwnik ci nie oddaje, więc jakby Z jest dobry na jeden v jeden. Chyba że przeciwnik ma dużo sustainu, nie? To jest takie małe ale. Ja mam Heralda, nie wiem, może...
Można coś spróbować. Idę na tego. Na kogo? Panie Kogu, jest pan nieżywy. Tylko dobra, gdzie on mógł się podziać? Dobra, wiem gdzie jest.
Gdzie? Pinguj.
Tu.
No to się recallował.
Kurwa, nie!
<laughs>
<laughs>
Akurat się załapałeś na kamerę.
A, to fajnie. Ale bo akurat, i to było takie trochę smutne, nie? Bo akurat jak leciałem, to wiesz, ten ślad się przeniósł do bazy. <laughs>
No, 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 bo on się recallował. To...
To było smutne z mojej perspektywy.
Z mojej też. <laughs> Jak patrzyłem, to też mi się trochę przykro zrobiło.
<laughs> Kurde.
Coś, czego nie robię jako jungler. O, dzisiaj widz mi pisał na Discordzie z radami. To e, coś, czego nie robię jako jungler i ja wiem, że tego nie robię, to jest nie zmieniam trinketa, bo zapominam o tym.
<laughs> To typowe.
No, jak ktoś, jak, jak się nie gra w dżungli, to często zapominasz. Chociaż też nie powinienem. Na midzie też tego po prostu nie robię. A powinienem zmieniać trinkety.
I szczerze, ja go mogę po prostu zabić. Dobra, już nie.
Żartowałem.
Ale nami możesz.
Mogę, ale zaraz we mnie wszyscy skoczą.
Tak, tylko myślę, że nie zdążyłby Ornn cię zatrzymać. Teraz, teraz tak, ale ona była oddzielona, nie? Musiałbyś rzucić flasher.
Mhm, ale nie chciałem, bo tam był kog. Generalnie jeden v trzy jeszcze nie wystoję.
A, Kog był daleko. A, dobra, rozumiem, rozumiem. Stchórzyłeś.
O ty kurwa, co? Stchórzyłem? Pa, co robię?
No tak.
Pa, co jest robione?
Wspaniałeś. No pokaż. Jaki jesteś mocny.
Tu, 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 tu. Elo.
<laughs> Ale skurwiała postać.
<laughs> Sprawia mi ogromną radość. <laughs> No sorry, ale siadłeś mi na honor, musiałem mu to hmm. zrobić.
Ale czat, czy nie uważacie, że to naprawdę jest trochę... Że... No wiecie. On po prostu rzucił W, flash R, no ten Kog nie mógł nic zrobić. No to nie było counterplayu i go tak... Tak poskładał.
Nie, ja chciałem dobić.
No, jeszcze dobijać chcę wszystkich.
No bo ja mam duży movement speed i teraz jak mam duży movement speed, to szybko biegam sobie do nich. Obicie mi. <laughs> Dobra, cofam do bazy. Chociaż w sumie nie, bo, war, bo ten jest kog. Woo! sto dwa metry. O nie, nie zdążyłem mu rzucić kół, jak parkerował sobie. Dobra. Mnie przyspiesz, idioto. Znaczy, kolego z drużyny.
<laughs>
Kurwa.
O, co za heal taki późny. No możemy robić Drake'a.
Idę topa. Znudziło mi się ganianie z drużyną.
Jaka runa najlepsza na karmę? Wydaje mi się, że A R. Karma nie ma jakichś bardzo dobrych synergii z runami. Kiedyś z Aftershockiem grałem też.
Obsiusiaj mnie. pięć złotych. Szukam dziewczyny, która umówi się ze mną na randkę, w zamian wybustuję ja do diaksa, chętne P W.
<laughs>
Ło! Koledzy przyszli.
Co Masier myślisz o boostowaniu dziewczyn do Diaksa za to, żeby były twoimi dziewczynami?
<laughs>
Takiego donate'a dostałem.
Dziwne pytanie.
Z ogłoszeniem.
A, z ogłoszeniem.
No tak, że szukam dziewczyny, która umówi się ze mną na randkę, w zamian wybustuję ją do Diaksa. Chętne P W.
Myślałem, że dziewczyna się ogłasza.
A nie, nie, nie.
To mógłbym ją wybustować.
<laughs> Boostować?
<laughs>
Okej, to już wiemy, co myślisz.
Z brązu.
Bo wyżej już by mi się pewnie nie chciało. Czekaj, e... co oni mają? Oni nic nie mają. Boże, ja mogę... Ja cyberki zbuduję w tej grze, nudzi. Nie, może nie, może aż tak nie będę trollował. Ale oni...
Nie no możesz, na nich nie ma jakichś dobrych bufów, butów teraz.
Dobra, wezmę sobie tabiki, będę, będę bardziej wieżę tankował. Bydy.
Tak samo a propos e, takich e, pików skurwiałych, to tak samo myślę o Lulu, że jest bardzo mocna.
Bydy.
Lulu jest w tym momencie pikiem, który mógłby być grany moim zdaniem w każdej grze. To, to jest po prostu za dobry czempion. On nawet gdyby nie miał tak dużej utility, on tak dobrze się kombuje z tak wieloma pikami, to jest... Nie wiem. Głupie.
No chodź tu. No to nie.
Dobra, ja będę puszował topem, oni niech puszują midem. O, a ty zabiłeś jeszcze carry.
Znaczy zone-shotowałem. Żeby być...
No, w zasadzie zone-shotowałem, zawiera się w zbiorze, zabiłem.
<laughs> Zawiera się w zbiorze, to fakt.
Podobało ci się moje takie matematyczne podejście do tematu?
Tak. Bardzo się spodobało.
<laughs> Naraz trzy inhiby bierzemy.
Ja biorę farmę. Inhib jest po drodze.
<laughs> Nie. Kto to tu postawił, co?
To to postawił moje miniony. O, dobra.
Obsiusiaj mnie.
Ale
Ej, bo ja nie...
pięć złotych.
obrzydliwe, jak ze wszystkich stron naraz.
Mogłem tego tu nie pisać, jeszcze konkurencję zaraz będę miał i co wtedy będę musiał
Ja nie chcę, nie
Bez kitu.
podrywać na hajs.
chcę zginąć.
Eh! No co ja robię? Dobrze, że jestem
A, zabiłem już to.
tanki.
Chyba.
Nawet głupie rzeczy mogę robić. No, zrobiłeś sobie trochę konkurencję tutaj z Masiera, z którym gram. Zły, zły plan to był, żeby w donate, w donate się ogłaszać.